Dzień dobry, cześć, witam Was na kanale Czarno na Białych. To jest kolejny odcinek z serii Egwiazda. Witam Was po pandemicznej przerwie. Tym razem na pierwszy odstrzał, i nie bez powodu używam słowa odstrzał, idzie wokalistka. Czego tam się śmiejesz? Aktorka. Zaraz będziesz miała swoje wejście, jakże spektakularne. Aktorka, wokalistka. Jedyna w swoim rodzaju, jedna z tych najpiękniejszych twarzy Acantusa.
Ohoho.
No i pasjonatka szeroko pojętej żywności. Panie i panowie, Małgorzata Chruściel.
<laughs> Cześć, cześć Arek.
Cześć, witam cię.
<laughs>
Cześć. Coś wspominałaś o sweterku? Coś przed chwilą, że co?
No tak, że założyłam tutaj niby taki sweter, wiesz, fajny, ale pod spodem mam <laughs> skarpety, no i klapki, no.
Że... A, dobrze. Ale jeszcze pochwal się, pochwal, co tam jeszcze masz. Nie, no ale pod skarpetami masz klapki. A klapki dlatego, ponieważ jesteśmy w Teatrze Muzycznym w Łodzi.
<laughs>
Właśnie trwają próby. No jeszcze nie możemy stwierdzić, że teatr się otworzył, bo jeszcze to odmrożenie trwa. Myślę, że za jakieś 3-4 lata teatr na samym końcu będzie otworzony.
No weź, nie strasz.
No słuchaj, najpierw galerię i wszystkie inne rzeczy.
Nie, oby nie, oby nie, słuchaj. Ale to jest przyjemne, że sobie możemy tutaj posiedzieć. I w ogóle to jest nasza pierwsza wspólna produkcja razem, no nie?
Tak. Nasza pierwsza wspólna produkcja, w ogóle moja produkcja pierwsza po prawie roku już.
No.
To daj spokój.
Weź, daj spokój. <laughs>
Czy wszystko się zgadza, jeżeli chodzi z tego, co cię tutaj, jak cię zapowiadałem? Wszystko się zgadza?
Ja nie wiem, no pewnie trochę coś tam posłodziłeś, no nie? Tak <laughs> naprawdę. Ale tak, no jestem wokalistką, czym tam jeszcze jestem? Aktorką.
Dokładnie. I w ogóle to, co powiedziałem, że na pierwszy odstrzał, i to nie bez powodu, ponieważ ja teraz trochę powinienem tak naprawdę stanąć na baczność, zaśpiewać hymn i troszkę tutaj jakby, nie wiem, jakaś kamizelka kuloodporna, a już tłumaczę, ponieważ Małgorzata, czyli nasza Gosia, pierwsze kroki w ogóle w wokalistyce stawiała w klubie 21.
Ha.
Brygady Strzelców Podhalańskich, gdzie śpiewałaś w ogóle dla żołnierzy, tak?
<laughs> Podhalańskich w Rzeszowie. No oczywiście.
Ale to też były jakieś wyjazdy, jakaś baza wojskowa w Bośni i Hercegowinie.
No tak, to były, to już są stare dzieje tak naprawdę, ale to były pierwsze kroki i ja w ogóle pozdrawiam panią Ewę Jaworską-Pawełek z tego miejsca i dziewczyny ode mnie z zespołu, bo śpiewałyśmy, miałyśmy takie kwartety albo tria, śpiewałyśmy sobie tam na głosy z orkiestrami wojskowymi.
Dziewczyno, no były. Śpiewałaś, czyli śpiewałaś na froncie. Po prostu kule latały dookoła, ten...
Nie, <laughs> nie, ale <laughs> poligony, Karpacka Brygada, pierwsza brygada i te wszystkie rzeczy, to wiecie, ja znam czwartą zwrotkę w tych piosenkach, <laughs> także nie zagniecie mnie.
Do you hear the people sing? Nie, jest w ogóle jakiś hit.
<laughs>
Hit, hit, hit.
Mhm. To a weź coś tak zanuć z tych takich właśnie...
Myśmy tutaj szli z Narwiku, my przez Węgry, a my z Czech. Nas tu z Syrii jest bez liku, a nas z Niemiec zwiało trzech.
Amen.
Dobra. <laughs> Styknie. Ale znam pani Ewo, znam, pamiętam.
Znam, pamiętam.
<laughs>
Przede wszystkim, jeżeli chodzi o takie też twoje wykształcenie. Jesteś panią magister.
No, magister sztuki.
Czy jesteś panią profesor? Uczysz też?
Nie, aczkolwiek zdarzyło mi się ze względu na pandemię prowadzić jakieś lekcje takie w domu, no nie?
Mhm, mhm.
Po prostu nawet nie że w jakiejś szkółce albo coś tam, no wiadomo, nie?
Ratowałaś się po prostu, żeby przeżyć. No.
Ale nie, jeszcze mi się nie zdarzyło, nie mam takiego doświadczenia pedagogicznego, aczkolwiek skończyłam Akademię Muzyczną w Bydgoszczy na Wydziale Jazzu i Rozrywki, no to się nazywało jazzowa, estradowa, tak,
Mhm. Wokalistyka, jazz i muzyka rozrywkowa, wokalistyka estradowa, jazzowa, coś takiego. Okej, okej.
no.
Mhm.
No i to było w Bydgoszczy i wspominam to miasto zawsze z wielkim sentymentem, wiadomo, to takie miasto studenckie jak dla ciebie Trójmiasto, no nie?
Mhm. Mhm. Trójmiasto, no właśnie. Dlaczego nie Trójmiasto?
No, także to są...
Dlaczego nie musical?
Wiesz co, no po pierwsze jestem z Rzeszowa, więc do Trójmiasta jest jeszcze dalej niż do Bydgoszczy, ale to jest też zabawna historia, bo ja z Rzeszowa do Bydgoszczy dostałam się w ogóle jakoś tak przez przypadek, bo w ogóle śpiewałam na weselu z kolegą, który tam grał na perkusji i mówi: Gocha, tam jest w ogóle drugi nabór, jedź, a ja nie wiedziałam do końca, co mam ze sobą zrobić.
Okej.
No nie, byłam jakaś taka nieogarnięta, ani jakoś nie wiedziałam do końca, co to jest ten musical, ani co ten jazz.
Mhm, mhm, mhm. Okej.
Wiedziałam, że lubię śpiewać i tak pojechałam tam. No i w ogóle potem znalazłam sobie taki kontakt, że jeździłam, bo wiecie, z Rzeszowa do Bydgoszczy jest ponad 10 godzin pociągiem, więc jeździłam tirami.
Mhm. Z Rzeszowa do Bydgoszczy? Tirówka jesteś.
No. <laughs> I dlaczego teraz gram kit?
<laughs> No, ale zdradziłaś mój żart teraz w ogóle.
<laughs> Nie no, żartuję, nie, oczywiście. <laughs> Kurde.
Ja tu miałem przygotowany w ogóle mega, jak... Dobra, to tak już teraz w ogóle bez sensu.
Nie, to przepraszam.
Zdradziłaś, wyprzedziłaś. Kochani, jesteśmy w Teatrze Muzycznym w Łodzi i właśnie przygotowujemy się do musicalu Pretty Woman.
<laughs> Tak.
Ja tu miałem taki bardzo zabawny ten, że ja wam chciałem powiedzieć, że ja wam żadnego kitu nie wciskam, że to taka znana aktorka będzie nam grała w jedną z głównych ról.
O Jezu, przepraszam. O nie.
Ale tak, Małgorzata Chruściel będziesz, Gosiu, grała, jeżeli reżyser oczywiście dopuści cię do premiery, jeżeli się nauczysz wszystkiego, to będziesz grała postać Kit w musicalu Pretty Woman, więc panie i panowie, zapraszamy was bardzo serdecznie.
Zepsułam wszystko. No, jeżeli się naumiem. <laughs> Tak, tak, super.
Możecie oglądać Gosię w pierwszych rzędach w Teatrze Muzycznym w Łodzi. Kiedy premiera, tego nie wiadomo, nie?
Tak, jak nas otworzą. Na razie jest przewidziana na 18, 19, 20, jakoś tak.
Na 20? 18? Coś takiego.
No, ale wiecie, jak to jest różnie, nie? I teraz, ale gram jeszcze z wspaniałymi, jesteśmy na jednej roli <laughs> z Dagmarą Rybak i z Olgą Szomańską, więc również zapraszam na dziewczyny.
Tak. <clears throat> Zapraszamy serdecznie.
Jeżeli dopniemy wszystkiego i dopłyniemy <laughs> do brzegu.
Dobrze, tak, dopłyniemy. Tak, i Rafał Szatan jest z nami. No dobra, a poza Pretty Woman, a zróbmy taki challenge. A propos challenge. Wiesz, co to jest challenge swój?
No coś tam trochę, ale wiesz.
Więc to jest tak, że podczas wywiadu gdzieś tam pojawia się tak zwany challenge swój.
No.
Ja go tutaj chwycę i uwaga, ja się muszę teraz wszystkim Państwu pochwalić, ponieważ mamy nowy challenge swój sponsorowany przez Teatr Muzyczny w Łodzi. Tutaj jakby sam słoik jest sponsorowany przez bufet, natomiast cała ta naklejka przez dziekana. No nie przez dziekana, tylko przez sekretariat.
<laughs> Dziekana.
Przez dziekana teatru, także tutaj właśnie to jest nowy, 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 nowy challenge swój.
Brawa. Brawa dla pań. <laughs> Z bufetu.
Brawa, to także jest. No i w ten skromny słoik w twoje dłonie losujesz i have fun.
Dobra, boję się trochę.
Ręka wchodzi, dziewczyna szczupła.
<laughs> Nie, no teraz, wiecie, teraz w ogóle, no wiadomo, weszliśmy na scenę, zaczynamy, no, jakieś chorełki weszły i tak dalej, no to człowiek, no naprawdę, od tego marca, jak tak nie tańczył, no to...
Niektórym nie wchodziła. <laughs> Jesteśmy już po 2 tygodniach tańca. Tak.
<laughs>
Pozdrawiamy Stańka i Kasię Zielonkę.
Tak, nasz team choreograficzny.
Tak, dbają o nasze tutaj ciała i brzuchy. No, otwieraj.
Otwieram, jeszcze z Dagmarą robię treningi i w ogóle ciśniemy na...
Ale ja się do nich muszę dołączyć. Jest ciężko.
<laughs> Musisz zacząć.
Dawaj, dawaj.
Dobra. To nie tango, to nie pogo, promuj studio, wycinając logo.
No i fantastycznie, bo ostatnio mamy w ogóle, trochę się to pozmieniało, jest nowy menadżer, jest nowa jakby dziewczyna, która zajmuje się też PR-em i grafikami, także jest coraz większa szansa, że to studio naprawdę będzie miało już niedługo około 5 milionów subskrybentów.
Co? Na pewno.
Tak jest cel. Ja tak nie wierzę jakoś super wysoko, ale to jest taka, tak myślę, że będzie 5 milionów, to tak będę w miarę zadowolony.
<laughs> Ale gdzie? Ale masz to wydrukowane? Co ja? A ja nie mam nożyczek w ogóle.
Dziewczyno, ja mam zawsze wszystko przygotowane. U nas w studio wszystko jest zawsze czarno na białym, rozumiesz?
Dobrze. To mogę już tutaj.
Możesz wrzucić jak najbardziej.
Czy na pamiątkę sobie wezmę sobie. <laughs>
Weź sobie na pamiątkę, ale swoich zostaw, bo to wiesz, już dam.
Jeszcze mi tutaj autograf dasz, wiesz.
Ja tobie, to ty mi.
Dobra. Tam taka gwiazda ze mnie.
I proszę bardzo. Logo.
No, tak.
Proszę wyciąć wszystkie kółeczka. Tylko ładnie, bo to od ciebie teraz zależy, jak wytniesz.
Trzeba tylko, no.
Jak wytniesz krzywo, to nie będzie tych 5 milionów.
A wiesz,
One są tępe, ale dasz radę.
że ja... To nie jest moje pierwsze doświadczenie z nożyczkami.
No, opowiadaj.
Ponieważ, mój drogi, ja w ogóle skończyłam technikum fryzjerskie. Zespół Szkół Mechanicznych w Rzeszowie. I jestem <laughs> technikiem usług fryzjerskich.
O kurczę.
<laughs> No to jest...
Ale to byś mogła, czyli no to na mnie nie zaprezentujesz żadnych swoich umiejętności.
<laughs> Ale widzisz, ale trafiłeś trochę, no jednak. Jezus, teraz będę musiała się popisać. Ale nie pracuję, no, ale nie pracuję w zawodzie już od dawna, więc...
Tak, podzielność uwagi. Ale robiłaś coś.
No wiesz, miałam takie praktyki miesięczne, na których, szczerze mówiąc, jedyne co mi pozwolili, no to zamiatać włosy, <laughs> myć głowę czasem z masażem, tak, umiem, umiem.
Okej. Mhm. Super, fantastycznie. Z masażem.
I jeszcze na przykład, tak, i na przykład jeszcze mogłam golić takim dresom włosy na łyso, <laughs> głowę na łyso.
Nogi, okej. <laughs> Ja nie mogę.
I od jednego dresa, jeden dres, nie, tak brzydko mówię.
No taka prawda, no co no.
No, pan w bluzie.
Łysy plus dres.
<laughs>
Pan w bluzie plus łysa głowa to dres.
Łyso, tak.
<laughs>
Przychodził do mnie, jak miałam te praktyki, tam chyba ze 3 razy był w ogóle, żeby sobie zrobić świeżą łysinę. <laughs> I za każdym razem dawał mi za mycie włosów napiwek 4 złote.
Mhm. Za umycie włosów?
Za umycie kurde głowy, no bez włosów, <laughs> ale robiłam mu zawsze masaż, wiesz, tam wszystko.
Okej. No ale to tak słabo 4 zł jest takie coś. Przecież to w ogóle to wiesz, to pracują mięśnie wszystkie, to musisz jakby się...
No ale to wiesz, to ja byłam w technikum. <laughs> No nie no, tak, starałam się.
No dobra, dobra.
Jezus, już widzę, że wyjechałam.
Widzisz, no ja widzę, że tu w ogóle mogę o tych 5 milionach to mogę zapomnieć już. Tu 400 subskrybentów to będzie mój sukces, coś czuję.
<laughs> Nie, nie zwalaj na mnie.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Accantus.
No, Accantus.
Jak ty tam trafiłaś? Bo tu jest, nie jesteś pierwszą, która siedzi u nas właśnie z Acantusa.
Ojej. A kto jeszcze był?
A to nie oglądasz Gwiazdy?
Ola Gotowicka.
No była.
I nie pamiętam już.
No dziękuję bardzo.
<laughs> O, ale z Karolem się nie znam, nie poznałam się chyba nigdy tak osobiście.
Karol Osentowski chociażby też tutaj... Okej.
No, bo może byliśmy w jakiejś zbiorówce razem gdzieś, ale no żadnych prób ani tak dalej, takiego czegoś nie mieliśmy.
No Karol też tam jest dość roztrzepany, to go, on jak wpadnie do studia, to wy tak szybko jak wpadł, tak pewnie wypadnie.
No. No szogun taki.
Szogun.
Fajny.
Pozdrawiamy Karolka.
Pozdrawiamy go, oczywiście. I Olę Gotowicką.
Najbardziej, ale no ja, jasne. Najbardziej popularny twój utwór na Acantusie to? Ja wiem.
No to powiedz.
Nie, nie powiem ci.
<laughs>
Jeszcze chcę zobaczyć, czy jesteś zainteresowana, jak tam twoje wyświetlenie.
Nie, ostatnio zorientowałam się, dostałam taką wiadomość, że już jest milion wyświetleń
Tak. Więcej.
pod filmikiem No nie, z musicalu Six.
Dokładnie, czyli no way.
No way, no way.
No way.
No ale
No way, 1,5 miliona, no way.
półtora nie.
Półtora. No, 1,5 miliona.
Półtora? Co ty?
No?
Nie, milion było.
Więcej jest.
A no to dobra, no więcej, fajnie.
No to, czy tam był jakiś przecinek? Nie myślę też, że tam jest 1,5 miliona.
<laughs>
No tak, tak, tak.
Ej, no to super.
No to super, nie?
<laughs> Nie, no ale to była wielka radocha w ogóle wcielić się tam w tą Katarzynę Aragońską. Super sprawa, wyzwanie aktorskie.
W ogóle świetny musical ten The Six.
No, no. Wiesz, jak znasz Michała Cyrana? Znasz na pewno.
Tak, tak, tak.
Jezu, on tak by chciał to zrobić w ogóle.
Nie, to jest świetne. W ogóle jest, wiesz, no 6 tych postaci, każda opowiada o tym, jak została zabita przez króla, nie?
No. Świetne to jest i w ogóle tak naprawdę teraz sobie przypomniałam, że w sumie bardzo podobną formułę miałyśmy w tym naszym toruńskim takim, nie wiem jak to nazwać, śpiewogra, <laughs> show Siła Sióstr.
Śpiewają. O matko, Siła sióstr, jasne.
No i tam były takie fajne laski, petardy, po prostu świetnie śpiewające.
Bo to jest trochę na wzór Siły Sióstr właśnie teraz ten musical.
No pewnie, to oni zrobili na wzór. <laughs> <laughs> My byliśmy pierwsi w Toruniu.
<laughs> <laughs> Oczywiście.
<laughs> Pozdrawiam dziewczyny i Teatr Muzyczny w Toruniu oczywiście. No i też Studio Accantus. No, bo tak naprawdę dzięki nim, dzięki tam Bartkowi i całej ekipie, no to mogłam sobie tak naprawdę pokazać się szerszej publiczności i...
Wymień tak gdzieś tak w miarę szybko taki też challenge na wszystkie musicale, w których grałaś.
O dobra, to jest tak. Nie było ich dużo, bo no dobra, ale pierwsza to była Legalna Blondynka w Krakowie.
No dobra, no, ale były, no to były... Mhm.
Potem był musical Nine w Poznaniu.
Tak.
Potem był Footloose i on gdzieś tak na równi był właśnie z Siłą Sióstr, ale nie wiem, czy nazwać to musicalem.
Mhm. Józefowicz reżyserował Legalną Blondynkę.
Legalną Blondynkę. Janusz Józefowicz jest panem bardzo wymagającym, dość porywczym.
Tak. Mhm.
Cóż jeszcze mogę...
Robi świetne spektakle, ale tak.
Tak, ma świetną wizję i w ogóle jest artystą, tego nie można mu odmówić. Akurat jak robiliśmy tą Legalną Blondynkę, to on ciągle gdzieś tam kursował, bo robił też w Petersburgu jakiś taki duży spektakl, wiesz, takie 3D i te wszystkie takie jego bajery. On bardzo lubuje się w tej technologii, tak.
Mhm. W technologii, tak. No też Romeo i Julia była właśnie ta 3D i jeszcze było pod wodą, tak?
3D jakieś, tak.
Romeo i Julia pod wodą, że tam, tak.
W ogóle jakieś 5D.
5D, tak, to się chyba nawet tak nazywało.
<laughs> No w każdym razie to było moje pierwsze w ogóle spotkanie z musicalem, bo szczerze mówiąc wcześniej nie miałam zbyt dużo do czynienia z tym gatunkiem i ja w ogóle myślałam, że to tak jest, no nie? Że tak trochę cię tak tyrają. <laughs>
No tyrają, no to jakby nie patrzę, tutaj też cię tyrają.
No tak, ale...
Słuchaj, za godzinę masz już próbę, do 22 będziesz cisnąć.
<laughs> No, ale tak, było ciężko i ludzie mówili, że jak już przejdę taką szkołę u Józefowicza, to już zawsze, zawsze będę miała łatwiej, <laughs> że tak powiem.
To już tak.
Z całym szacunkiem oczywiście.
A tutaj trafiasz na... Tak, i tak myślisz, po czym trafiasz na Wojtka Kościelniaka i czar prysł, <laughs> bo jest znowu hardcore.
<laughs> A z nim nie, jeszcze nie miałam, tak? Ale to ty miałeś, ty śpiewałeś.
Tak, to ja miałem, ale mi się serdecznie pozdrawiam Wojtka. Praca jest wspaniała.
No i efekty są genialne.
Naprawdę jest hardkorowa, hardkorowa, ale. A co powiedz mi tutaj z tą twoją pasją do żywności? No bo dobra, ćwiczysz, no ale <laughs> tak to nazwę. Uwielbiasz jeść. Twoja ulubiona potrawa.
Jezu, chyba chleb. <laughs>
Nie?
No, ja jestem córką piekarza, więc ja kocham, pozdrawiam mojego tatę i moją mamę też.
Ale bida. Jesteś córką piekarza?
Ale mój tato jest piekarzem i w ogóle też piecze ciasta, takie torty na zamówienia, wiecie.
Okej, ale sama też na przykład masz jakoś tak po tacie, że robisz takie rzeczy?
No może jakbym się tam przyłożyła do tego, to...
Czasem coś upieczesz, ugotujesz? Nie wozisz ze sobą kuchenki, jak niektórzy aktorzy.
Nie, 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 nie. <laughs> Baca.
Nie, w ogóle jest taka anegdotka, że jesteśmy właśnie w teatrze muzycznym w Gdyni, w Łodzi i w tych pokojach, poza tym, że jest miło i przytulnie, to jest lodówka, a i to tyle. Ale wszyscy poprzewozili swoje rzeczy, AGD, RTV, wszystko pozwozili.
Tak.
Teraz w każdym pokoju na wyposażeniu jest ekspres, niektórzy mikrofalówkę mają, Bacajewski Tomek ma kuchenkę swoją, gotuje, wczoraj kapuśniak przepyszny zrobił.
No, aż pachniało po prostu na wszystkie pokoje, wiecie.
Na wszystkich piętrach, słuchajcie.
Jest taka wentylacja. <laughs>
<laughs> W ogóle trochę jak na kolonii, ale to jest przefantastyczne, kiedy się tworzy musicale.
Tak, możemy się cofnąć trochę w czasie, nie?
Tak, ale to jest super, nie? Mi się to strasznie podoba.
<laughs> Ale co chciałam powiedzieć, że po prostu załatwiłyśmy sobie wczoraj mikrofalówkę i mamy w pokoju mikrofalówkę. Także gdybyś chciał coś odgrzać, to zapraszam. <laughs>
To jest ta informacja, która teraz bardzo mnie jakby uspokaja.
Jesteśmy kimś w Łodzi.
Jesteście kit.
<laughs> No, jesteśmy kimś. <laughs>
Jesteście kit. Tak zwany quizik na gdzieś tam na koniec, powiedzmy. No dobra, to jedziesz. Wymień 3 państwa na wschód od Polski.
O Jezu. Co, tylko nie takie trudne, błagam, Jezus. Nie, błagam, to się wytnie. <laughs> Nie, nie tak <laughs>
A co ty myślisz, że wy wszyscy nie macie z tym problemu? Każdy z was. Ja tylko wyrzucam te pytania, a nikt z was nie zna odpowiedzi.
Ale wstyd! Ale ja nawet nie...
Wstyd? Totalny wstyd.
No dobra, nie, dawaj. <laughs>
Wymień 3 polskie marki piwa. No i tutaj Gosia sobie poradzi fantastycznie.
Piwo Leżajsk. <laughs> Piwo...
Pijesz piwo, czy bardziej preferujesz wino?
Nie, nie lubię, nie lubię. Ja chyba wolę wino. Wino, tak.
Mhm.
Nie lubię piwa. Nie wiem, kiedy ostatni raz piłam.
A wiesz, że jak się pije piwo, to potem się nie ma zakwasów.
No wiem, ale jakoś sobie poradzę.
Dlatego cały czas mam zakwasy.
<laughs> Ale czekaj, bo ja to akurat to umiem. Poczekaj.
Dobra, no jedziesz.
Piwo Leżajsk. Piwo EB. Ale jestem stara. <laughs>
Ale to w ogóle, jakie ty rzeczy wymieniasz?
Z Elbląga do Leżajska.
Tak, ale wiesz, że teraz są takie piwa, że są kapselki, już można, wiesz, nie takie, co takie wymieniasz same skórkami jeszcze.
No i jeszcze powiedzmy Łomża. <laughs> No wiem, wiem. No wiem.
Wymień 3 rzeczy niezbędne na polskim weselu. A na weselach śpiewasz czasami?
Wódka?
Śpiewałaś?
Tak, no wiadomo, no.
Każdy musiał przejść przez tę szkołę życia.
Przejść. Tak, ale to jest świetna w ogóle dla krtani, to jest poligon, <laughs> że tak powiem.
Poligon.
To jest taki crossfit dla wokalisty.
<laughs>
<laughs> Wiecie, jak już przejdziesz wesele, to już przejdziesz wszystko. <laughs>
Tak, już żadna główna rola ci nie straszna.
No.
Wymień 3 kanały należące do telewizji publicznej.
No to jakiś tam kanał pierwszy, drugi i trzeci.
No i trzeci.
<laughs> Jest.
Świetne. Jest genialne.
Ale nie mam telewizora od lat.
Wymień 3 programy typu talent show w polskiej TV. A w ogóle co sądzisz o tych wszystkich programach? Taki jestem ciekawy, bo jakby nie patrzeć, no tak jakby takie pytanie do zawodowej wokalistki, która ma 1,5 miliona na YouTubie. A
Jeszcze nie półtora chyba.
chciałabyś kiedyś na przykład wziąć udział w jakimś programie tego TV show, coś takiego?
Wiesz co? Nie wiem. I tak, i nie. Czasami mam takie myśli, że pójdę.
A, pójdę, no mam talent. Zjem bigos na czas.
No, tak.
Mhm, na przykład.
<laughs> Ale nie, no bardziej bym pewnie śpiewała jednak.
Śpiewała z bigosem aha.
No chyba, że chleb. <laughs>
<laughs> Chyba, że chleb. No chyba, że chleb.
Ale nie, no ale wiesz, no bo na przykład mam znajomych, którym przyniosło to jakieś profity i dzięki temu zyskali większą widownię, pokazali się szerszemu gronu, no bo jakby nie wszyscy też siedzą w tym internecie.
Okej. Mhm.
Wiadomo, że większość jednak ludzi śledzi.
Tak. Może telewizja ci się bardzo, bardzo, bardzo trafia, aczkolwiek gdzieś tam cały czas mam w głowie słowa Wodeckiego, który właśnie tak krzyczał, żeby nie iść na lep komercji. Jak masz być popularna i ma ci się udać w tym, co robisz, no to będziesz, nie?
Tak, no ja wiem, no co ja tutaj gadam.
Dobra, pokaż mi, co ty tutaj już nam naciachałaś.
O Jezu, strasznie mało.
Ale jak ładnie w ogóle, zobacz, mamy tak 200 tysięcy, 300 tysięcy, no, nie 400.
To jeszcze może jedno wytnę.
Nie, bardzo ładnie, słuchaj, bardzo się cieszę, ale żeby tutaj jakby zadośćuczynienie wykonać, jakby dopiąć do końca zadanie, które wylosowałaś, no to niestety samo wycięcie nic nie da.
No.
Jesteśmy w Teatrze Muzycznym w Łodzi i po prostu, żeby ludzie, myślę, usłyszeli wszem i wobec o kanale Czarno na Białych, to niech zobaczą to logo wszędzie. Więc twoim zadaniem jest teraz zamieścić to logo wszem i wobec, gdziekolwiek. Po prostu tak, gdzieś tam wszędzie, wszędzie w ogóle, gdzie tylko, gdzie uważasz.
Okej. Gdzieś tam po prostu drzwi na przykład. Okej, dobra. Robimy wlepy po prostu.
Wlepy, tak jest.
Dobra, świetnie, tylko założę klapki.
Idziemy na wlepy, go!
<laughs>
Tak, tak. Co to jest za wariatka, to drugiej takiej nie ma. Już wiem, u kogo Kołaczkowska brała warsztaty ze śmiechu. Dzięki wam bardzo, że byliście z nami. Komentujcie. Myślę, że Gosia odpowie na każdy wasz komentarz. Może nawiąże się jakaś bardzo fajna konwersacja. Pytajcie o ją, o co chcecie. Ona jest bardzo otwarta, jak widzicie. Subskrybujcie kanał, klikając w czarno-białe kółeczko. Lajkujcie, komentujcie, klikajcie również w link Patronite'a, który jest w opisie. Możecie nas wspierać, co by nasz kanał się coraz bardziej rozwijał. No i niech moc będzie z wami. Tak jak powiedziałem, w kwietniu mamy jeszcze kolejne dwa odcinki Gwiazdy, więc już za tydzień kolejna Gwiazda. Bądźcie z nami, niech moc będzie z wami. Dzięki wam, że byliście ze mną i z Gosią. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku z serii Egwiazda!